Panowie, prosimy.
Żyrardowskie Radio Retro. Umiar, wdzięk i styl, którego żadne mody nie zetrą. To Radio Retro.
Czar minionych chwil.
Mówi Tadeusz Sznuk. Zapraszam Państwa na audycję Żyrardowskiego Radia Retro. Doktor Maciej Klociński przygotował dla Państwa nagrania z kolekcji sercem zbieranej imienia Jana Zagozdy. Przypomni nam niektóre postaci polskiej piosenki i sceny, przedstawi dokumentalne nagrania i opowieści o tych, którzy zostali, bo wielu z tych wielkich już niestety od nas odeszło. Czarne, kruche krążki zachowały głosy artystów, których już nie ma. Wspomnienie o nich jest jednak wciąż żywe. Te piosenki to ślad po tych, których pamiętamy.
Mówi Maciej Klociński. Witam Państwa. Dziś w Radiu Retro słuchamy piosenek Marty Mirskiej.
Piosenka przypomni ci, że ktoś na ciebie czeka, że tęskni ktoś z daleka, samotny jak ty. Piosenka przypomni ci te chwile, co minęły, co w przestrzeń popłynęły, jak zwodnicze sny. A wtedy serce zabije mocno i perły wspomnień znów się rozlocą. Piosenka przypomni ci, że ktoś o tobie marzy, że smutek ma na twarzy i w oczach ma łzy.
Marta Mirska była talentem odkrytym w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku dzięki ogłoszeniu w Gazecie Wileńskiej. Szukano wtedy młodej dziewczyny, refrenistki o głosie altowym na występy do kawiarni Sztral Artystów.
Miała wtedy dwadzieścia dwa lata, kiedy za namową swoich sióstr i koleżanek w Wilnie postanowiła wziąć udział w tym konkursie. Zaśpiewała Tango Notturno, którego nigdy później jakoś nie nagrała. Drżał w lichtarzach płomień świec. Po odśpiewaniu komisja poprosiła jeszcze o trzy inne dodatkowe piosenki. Została przyjęta. Od zaraz została zaangażowana do kabaretu literacko-muzycznego Ksantypa, kierowanego przez Janusza Minkiewicza. Tylko jej prawdziwe nazwisko nie nadawało się na scenę. Alicja Nowakówna. Jako łączniczka A K miała pseudonim Marta. To właśnie Światopełk Karpiński wymyślił jej to nazwisko Mirska, a ona pomysł ten od razu zaakceptowała. Nazajutrz tłumy, miejsca zarezerwowane. Wśród publiczności śmietanka artystyczna. Do jej garderoby weszła Hanka Ordonówna i złożyła jej osobiście gratulacje. Zapytała, gdzie nauczyła się tak śpiewać. Pani Marta odpowiedziała zmieszana, że nigdzie, to się samo tak śpiewa. Ta wielka gwiazda przedwojenna Hanka Ordonówna pogratulowała najserdeczniej debiutantce, życzyła sukcesów i zniknęła w tłumie. Taki był początek kariery wielkiej gwiazdy piosenki dwudziestego wieku, ulubienicy publiczności królowej polskiej piosenki Marty Mirskiej, której piosenki pamiętamy do dziś.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. A gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz, aż do ostatka, do szalu, do dna, to zdradzaj mnie potem i grzesz. Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.
Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Wilno było miastem, w którym schronienie znalazło wielu polskich artystów. Niektórzy z nich musieli się ukrywać. Marta Mirska, która w Wilnie spędziła najpiękniejszych jedenaście lat swojego życia, poznała tu i spotkała mistrzów ekranu, sceny i pióra, ludzi teatru, kabaretu i piosenkarzy, między innymi Hankę Ordonównę, Hannę Skarżankę, Hankę Bielicką, Światopełka Karpińskiego, Janusza Minkiewicza, Sempolińskiego, Duszyńskiego, Ładysza. Skarżanka, która również wzięła udział w tym konkursie, miała na sobie fokowe futro. Marta Mirska, widząc to, pomyślała o sobie, co ty tu robisz, Kopciuszku? Mirska jednak miała wielką przewagę nad nią i wiele więcej zalet, co z pewnością zauważyła i doceniła ta komisja, która ją przesłuchiwała, bo Mirska znała wszystkie najpopularniejsze przedwojenne piosenki na pamięć. A dlaczego je znała? Bo słuchała radia. A radio bardzo je lansowało przed wojną. Znała cały repertuar Hanki Ordonówny. Dopiero w wieku dwudziestu jeden lat opuściła Warszawę. Znalazła się w mieście Mickiewicza, Słowackiego, Filomatów i Filaretów, czyli w Wilnie. Pewnego dnia do jej domu przyszli młodzi chłopcy z A K. Złożyła przysięgę na Krzyż Święty i wybrała pseudonim Marta. Do jej obowiązków należało pisanie odezw. W życiu łączniczki Marty pojawiła się nieoczekiwanie wielka miłość, wielka i tragiczna. Miłość, która odcisnęła piętno na jej twórczości artystycznej. Ta wielka miłość sprawiła, że pokochała ona piosenki o morzu i o takiej morskiej tematyce. A lubiła śpiewać najbardziej Zachodni wiatr spienione goni fale, Hej chłopcy, morze ma barwę zieloną, czy Aloha. Jako uczennica szóstej klasy gimnazjum w Wilnie wyjechała na wycieczkę do Gdyni na zwiedzanie statku Dar Pomorza. Poznała tam podczas zwiedzania marynarza Jana Zieleniewskiego. Była to miłość od pierwszego wejrzenia, taka miłość jak w książkach, jak w bajkach. Taka, którą rzadko spotyka się w życiu, ale taka, która prawdziwie istnieje. Pisała, że wróciła do Wilna wprost nieprzytomna ze szczęścia. Niestety jej marynarz udał się rychło w rejs dookoła świata.
To przyniosło rozłąkę. Pisali do siebie jednak listy, tęsknili za sobą. Do Wilna przyjechał po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a następnie w sierpniu trzydziestego dziewiątego na trzy dni. Trzeciego dnia ksiądz dał im nieoficjalny ślub.
Gdy odpłynie najbliższy wam ląd, gdy będziecie daleko już stąd i gdy gwiazdy stać będą na wachcie, niechaj z wami wyruszy przez świat, przez upały i burze i grad, ta piosenka jak flaga na maszcie. Hej chłopcy, morze ma barwę zieloną.
Wybuchła wojna. Janek Zieleniewski zginął w pierwszych dniach września trzydziestego dziewiątego. Został odznaczony krzyżem Virtuti Militari. Pozostawił listy i dwa pamiątkowe albumy z podróży dookoła świata oraz Miłość w sercu bolesną i palącą. Śpiew Marty Mirskiej od tej pory był pełen tęsknoty, a pierwsze występy ponad jej siły. Nie mogła dokończyć piosenki Nikt za mną nie tęskni, tanga, które na długo stało się szlagierem Wilna. Pamiętała o nim do końca życia, nawet wtedy, kiedy była już mężatką. Niektóre listy podpisywała Marta Mirska-Zieleniewska, przywłaszczając sobie jak gdyby to nazwisko. Marta Mirska w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku po szumnych występach w wileńskim Sztralu przyjechała z rodziną do Łodzi. Nawiązała współpracę z rozgłośnią Polskiego Radia. Tu zaczęły się jej występy w podwieczorkach przy mikrofonie. Poznała wspaniałą akompaniatorkę Franciszkę Leszczyńską, nawiązała współpracę z orkiestrą taneczną braci Łopatowskich, a pani Franciszka, zaś słynna akompaniatorka, stwarzała tak niepowtarzalną atmosferę do śpiewania, że po prostu przy jej akompaniamencie chciało się śpiewać. Grała delikatnie, co słychać zresztą w pozostawionych nagraniach. Wyczuwała każdego pieśniarza, potrafiła stworzyć takie ciekawe, interesujące tło muzyczne. Grała w stylu przedwojennym, klimatycznie, spokojnie, szlachetnie i ciekawie. Marta Mirska swoim ciepłym altem czarowała publiczność nie tylko zgromadzoną przy odbiornikach radiowych w całej Polsce, ale także, a może przede wszystkim, na wielu koncertach na żywo. Występowała w ogromnych salach plenerowych, w filharmoniach, w dużych zamkniętych aulach, ale także i w salach małych, nieogrzanych, w remizach i w domach opieki. Śpiewała w kawiarniach i na dancingach. Koncertowała w Czechosłowacji i na Węgrzech. Zainteresował się nią pionier powojennej fonografii polskiej, inżynier chemik Mieczysław Wejman.
Pierwszy człowiek po wojnie produkujący płyty gramofonowe, który tłoczył te płyty jeszcze w czasie okupacji, w ukryciu, w piwnicy na Mokotowie w Warszawie. Po wojnie pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku otworzył swoją fabrykę płyt przy Kościelnej w Poznaniu i do nagrań zaprosił właśnie Martę Mirską. Orzekł, nagramy każdą piosenkę, którą tylko pani zechce. Wiedział, jak gdyby instynktownie wyczuwał, że ma do czynienia z gwiazdą pierwszej wielkości.
Gdzieś musi być świat, gdzie nie ma już władzy twój czar. Lecz szukam od lat i trafić nie mogę na ślad.
Marta Mirska kiedyś przypadkiem zauważyła, że jakiś pijaczek pod sklepem podśpiewuje. Wspominałem ten dzień, jak gdyby wczoraj. W dodatku mówi, przekręca mój tekst, ten tekst, który ja napisałam. Ależ to najlepszy dowód na to, że piosenka jest bardzo popularna, pani Marto, odpowiedział ktoś życzliwy. Jeśli nucą ją ludzie różnych stanów. Ona ze studia nagrań przecież wychodzi na podwórko, na ulicę, śpiewają ją wszyscy orkiestry uliczne, śpiewają te piosenki dzieci w szkołach, śpiewają zakochani, śpiewa młodzież, tańczą przy tych piosenkach i je podśpiewują. Z tego należy się tylko cieszyć, a nie smucić. Innym razem Marta Mirska, która w ogóle zawsze chyba wszystko przeżywała, do wielu spraw podchodziła sceptycznie, zeszła ze sceny po wykonaniu jednego ze swoich wielkich szlagierów. Była zdziwiona, że po tej piosence zapadła ogromna cisza i nikt nie bije braw. Katastrofa. Nie podobało im się, pomyślała. Było wprost przeciwnie. Dopiero po jakimś czasie rozległy się huraganowe brawa. Okazało się, że publiczność potrzebuje chwili czasu, żeby ochłonąć po takiej dawce wzruszeń, które dostarczyła pieśniarka. Doprowadziła całą widownię do łez po śpiewaniu piosenki Pierwszy siwy włos. I ludzie po prostu nie byli w stanie klaskać, bo płakali.
Spostrzegłam dzisiaj pierwszy siwy włos na twojej skroni i muszę wyznać, że ten widok wzruszył mnie ogromnie. Mam przecież w oczach dzień, gdy pierwszy raz ujrzałam ciebie. Pamiętam każde słowo, każdy uśmiech twój.
Panowie, prosimy.
Żyrardowskie Radio Retro.
Umiar, wdzięk i styl, którego żadne mody nie zetrą, to Radio Retro.
Czar minionych chwil.
Marta Mirska pierwsze płyty nagrała w Poznaniu w wytwórni Mewa i nagrała tam wiele piosenek. Później nagrywała już w Warszawie, w polskich nagraniach. Na jej płytach znalazły się takie piosenki jak Pierwszy siwy włos, Zachodni wiatr, Hej chłopcy, Katarzyna, Gwóźdź w bucie. Podczas któregoś z nagrań Marta Mirska zauważyła, że orkiestra jest zbyt głośna w stosunku do niej, do solistki. Przybliżała się więc do mikrofonu. Inżynier dźwięku jednak zadecydował, żeby w tej konkretnej piosence nie była tak blisko, żeby ten głos nie był na pierwszym planie, ponieważ jest tu piękna partia skrzypiec i to ona musi być wyeksponowana. Był to oczywiście błąd, bo w nagraniu piosenki zawsze to wokalistka czy wokalista musi być na pierwszym miejscu, bo chodzi o to, żeby każde słowo piosenki mogło dotrzeć do słuchacza. Marta Mirska przybliżała się więc z każdą kolejną próbą do mikrofonu, a uparty inżynier dźwięku, żeby z nią wygrać, musiał narysować kredą kółko wokół stojaka z mikrofonem. Miał wtedy powiedzieć: niech się pani nie ruszy. Poza koncertami w stolicy Mirska śpiewała w całej Polsce, jeżdżąc na koncerty. Śpiewała w miastach wielkich i małych, dla budowniczych Nowej Huty, dla budowniczych M D M-u, na zlotach młodzieży, śpiewała dla górników i hutników, na stadionach, na placach budowy, a nawet w przedszkolach. Nawet czasem nie było ogrzewanej sali, ani nie było w tej sali instrumentów, fortepianu czy pianina. Akompaniował wtedy akordeonista, a ogrzewanie stanowiły niemilknące oklaski widzów. Często przychodziło artystom ogrzać jakąś zimną salę. Wykupiwali wtedy w sklepach G S spirytus, wlewali do miski i podpalali, żeby się ogrzać. Marta Mirska śpiewała podczas wielu pochodów pierwszomajowych, na imprezach patriotycznych i z okazji świąt państwowych. Na Mariensztacie śpiewała na prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie.
Wiesz, każdy z nas ma swą porę roku. Ty kochasz lato, nie dziwię się, a ja od dzisiaj tak lubię jesień, słodny, pochmurny dzień. Po żółkłych liściach sto nowych domów pnie się ku niebu wciąż wyżej. Zapytaj wiatru, sercem swym pomów, gdzie szczęście jest najbliżej. Na M D M już praca wre, stukiem serc, warkotem maszyn, tam się budzi dzień. Dzień w M D M ma nowy rytm. Cel jest wspólny, dłonie twarde, przyszłość dni. Przysłuchaj się melodii, śpiewają stal. Melodię tę jesienny wiatr niesie w dal. To jest poezja nasza zaklęta w czyn. My budujemy M D M, na M D M. Dzień kończy się, noc przejmuje swoją wartę, praca wre. Po cóż jesienią myśleć o wiośnie, że liście lecą, tym nie martw się. Przejdź nową trasą, przypatrz się mostom, a zaraz będzie ci lżej.
A o publiczności swojej mówiła tak. Publiczności nie da się oszukać. Publiczność nigdy nie zaakceptuje nieprawdy, fałszu, udawania. Istnieje jakaś niewidoczna nić pomiędzy publicznością a wykonawcą. Wykonawca musi być prawdziwy i naturalny.
Dziękuję ci, za wszystko ci dziękuję. Za usta twoje i pieszczot moc. Odszedłeś już, nie wrócisz, tak żałuję. Straciłam ciebie w tę ciemną noc. Chcę wierzyć w to, że jeszcze się spotkamy, by przeżyć baśń tych minionych dni.
Jak dzieci znów ze szczęścia zaszlochamy. Lecz dziś za przeszłość dziękuję ci. Jak dzieci znów ze szczęścia zaszlochamy. Lecz dziś za przeszłość dziękuję ci.
Marżolenę z orkiestrą Edwarda Czernego śpiewa Marta Mirska.
Nad miastem mrok, w uliczce mgła, a mimo to on czeka tam. Gitary dźwięk odezwał się, nieśmiały głos zanucił refren ten. Marżolenę, dziewczyno ma, tyś piękniejsza jest niż róży kwiat. Marżolenę, przysięgam ci, gdy wrócę z wojska, musisz moją być. Czekała rok, czekała dwa, aż w którąś noc, gdy księżyc zgasł, obudził ją gitary dźwięk, znajomy głos znów śpiewał refren ten. Marżolenę, dziewczyno ma, tyś piękniejsza jest niż róży kwiat. Marżolenę, drzwi otwórz mi, nim wstanie świt, ja znowu muszę iść. Pojechał w świat, zostawił ją, Piętnaście lat nie było go, aż w pewną noc w ulicy mgle przystanął ktoś, zaśpiewał refren ten. Marżolenę, dziewczyno ma, miłość więdnie, więdnie róży kwiat. Marżolenę, zapomnij mnie, nie wrócę już, bo wszystko kończy się. Nad miastem mrok, w uliczce mgła i cisza w krok, już księżyc zgasł i zamilkł też gitary dźwięk, a razem z nim piosenki refren ten. I zamilkł też gitary dźwięk, a razem z nim piosenki refren ten. Marżolene!
To wszystko w dzisiejszej audycji. Bardzo dziękuję za uwagę. Słuchajcie Państwo piosenek w wykonaniu królowej polskiej piosenki Marty Mirskiej.